Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Giana Sisters Twisted Dreams, poziom 3-2, szmaragdowe urwiska. Bardzo wymagający poziom, muszę przyznać, jeżeli chodzi o masterowanie go na 100% bez utraty życia. Jest parę momentów naprawdę bardzo trudnych, zwrócę na nie uwagę, jak już tam dojdę. Okej. No dobra, pierwszy checkpoint. Teraz tak, zanim pójdziemy jeszcze na dół, to musimy dostać się tutaj na górę, ponieważ tutaj jest ukryty duży kryształ. Musimy uważać tylko, żeby zostawić sobie jakieś kładki na powrót. Okej, możemy przejść niżej. Tak jak mówiłem, będzie się robić coraz trudniej i trudniej. I to bardzo szybko. To już dosłownie ostatnie łatwe momenty w tym poziomie. I za chwilę się zacznie. Odtąd właśnie. Zauważcie, że mamy i wrogów, i pułapki, i kryształy, i winda jedzie w dół. Jest tego naprawdę trochę. Okej. Cały czas dalej musimy uważać na pułapki. To jeszcze nie koniec trudnych momentów, bo będą jeszcze trudniejsze za chwilę.
Teraz ukryta lokacja. Okej, teraz bardzo trzeba uważać. Udało się. Uff. Ale to jeszcze nie koniec trudnych momentów. Okej. Teraz tutaj ukryta miejscówka. Okej, teraz musimy na dół jeszcze tutaj. Teraz musimy sobie tak ustawiać windę, żebyśmy mogli przedostać się dalej. Okej.
Teraz oczywiście sterujemy siostrami. Okej. No i dobra, i zostało opuścić ten bardzo trudny, muszę przyznać, poziom. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!